Tak. Znowu VR. Nie wiem, czy się cieszycie, czy nie. Kończę tą grę na tym odcinku. Nie, spodobała mi się. Spodobał mi się montaż tego wszystkiego. Tak jak mówiłem. Ładowanie jest... Dobrze, więc skończyliśmy mniej więcej tutaj, gdzie naprawiamy to coś. To coś się zrąbało w poprzednim odcinku. My te dwie rzeczy. Teraz bierzemy to i coś my tam... Działa!
All right, it looks like you can follow the instructions and possibly the second dumbest thing in the universe next to you.
Udało się, naprawiliśmy to. Jej! O, jakiś dziwny hełm.
Now that you've finished that, I can come back to the garage.
A kontaktujemy się z innym uniwersum. Space!
We're both in space.
Siema, Rick.
What a cute little creature. Come here, little guy. Come here.
Zaprzyjaźnili się. Co? Synu! O ty kurde. Rick? Przesadziłeś.
Morty is now vegan. This is canon.
Morty jest teraz weganem.
Canon.
Czy... Co to było? O nie, nie uciekniesz z moim synem. Pikachu, wybieram cię.
Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu.
Nie? Bo wybiorę Misika. Misik, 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 Misik. Jestem Charizard.
More simple We got a plan, Clone Morty. You remember the
Charizard? Feels good. O, działa. Tak.
thing maybe murdering its child might have pissed off
Szybko, przenoś się. Cześć.
Okay, I have a new plan.
Masz plan.
We have to feed it. Get it nice and full, Clone Morty. Feed it. It's gonna
O, żryj! Jedzenie nie może się zmarnować, szczególnie w tych czasach. Dobry ogór. Dobra, mamy tą tabletkę. Łap! O! O tak!
landed on a little thick there, aren't you, Morty?
<laughs> Panie, to ci się może nie spodobać, ale... Charizard, wybieram cię! Prawie to mam, czekaj. Mam. O! Tu, tu, tu. Co się dzieje? O!
Hello, motherfucker.
Co żartujecie teraz, prawda?
Jesus, that thing is huge!
To satelita. Powiedział Rick, żebym szedł na satelitę. Jezu, nawet jego oko widać, jak portal się już tu pojawił. No i gdzie to jest? O, siema Rick.
Oh, that thing is so big! I think it's gonna destroy the Earth!
O!
Not if we act fast.
To jest jeszcze większe.
Clone Morty, stand still.
Wit!
I'm recalibrating my shrink ray so that it'll make you big enough to fight that thing.
Będę większy. A czekaj, piwo też może być większe? Nie, nie może.
Okay, I may have overdone it a bit. Anyway, we've already killed a couple of these things, so I'm pretty sure you know what to do.
Ale wy malutcy! Ci, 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 ci. Ale ja wielki! Ha, ha, ha.
Ładna planeta. No teraz to jest małe. Pat, pat. O, mój. Wow. Ty jesteś moim nowym synkiem. Mogę go zatrzymać, Rick? Żartowałem.
Ew! Oh my god! Oh, it's disgusting! Rick, now that it's saved the planet, you're gonna shrink the clone back to normal size, right? Clone Morty, I'm gonna have to kill you again. Hold still.
Znowu mnie będziesz musiał zabić? Dobra, dawaj. Mój syn! No kurde, dobra, chociaż tu go będę mieć. O.
Morty, there you are.
Dobra, siema.
Quick, you need to combine this mega seed with that jar of goo.
Czemu ty do mnie mówisz Morty, a nie klon Morty? Mam to połączyć z tym moim synem. No, dobra. Skoro muszę.
Come on, hurry, hurry up.
No już. Bum.
I need to combine this mega seed with... Wait a second. What are you doing here? What are you doing here? You stay away from my Morty. Wait, wait, wait. You're Morty. You're not his Rick, asshole.
Chwila, ja nie jestem Mortym, ja jestem klonem.
It takes one gaping asshole to know a gaping asshole. Ow, asshole. Get off of me.
Boże, przestańcie się bić!
Ow, you son of a bitch.
Chłopaki!
A little help here, Morty.
Kurde, muszę dźgnąć jednego.
Ugh. Fuck you. No, fuck you, bitch. Don't fuck. Jesus, I can't take this anymore. Look, Morty, you want to kill a Rick?
Którego dźgnąłem, nie wiem.
There's only one way to kill a Rick that never fails.
Dobra, zabij go. Lecisz.
Oh, God, it failed!
Nie!
Two Ricks perfectly matched.
Jestem tak głupi, że nie wiem, jak naprawić ten pistolet.
The only thing that can kill us is sitting broken underneath that idiot's floating face.
Boy. Proszę cię.
Jesus, Clone Morty, get the fucking gun.
Znaczy...
Ugh.
On powiedział do mnie klon Morty czy Morty?
You're a dumb shithead. Ugh, no, you're a dumb shit.
Nie wiem.
But Morty, all we can hope for is another Rick to show up for.
Nie mogę. Dobra.
Whoa, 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 what are you doing there, little buddy? Hey, whoa, whoa, whoa.
Słuchajcie.
No, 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 not me, not me.
Który z was?
Not me.
Brzmi się jak gówno.
What are you? Woohoo! Yeah, take that, Rick. Yeah, how did that? Rick, the clone has a gun.
Nie, nie mam. To było fajne, wiem.
Don't high five.
Piątka! Przybiję piątkę Rickowi! Przybiję mu piątkę.
Come on, don't too cool.
Bowi. Coś ty mi zrobił!
God, finding the extract of that little substance in the known universe.
Mięso. Wow.
Ladies and gentlemen, the Omega moment like this, so here you go, Clone Morty.
Schodzi do prania. Ty chory człowieku! Ty naraziłeś planetę, żeby zrobić pranie? I moją rękę również. O, ty kurde, ty pijarzu jeden. To zadziała? Jak tak to poleję?
Not for me to process, Rick. I feel like you're not giving me enough time to figure this whole thing out.
Przecież to jak tak można?
Morty, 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 Morty.
Przecież to jest smutne.
It's not that hard to figure out. We did all this so that we could do the laundry. Because there's a wrong way and there's a right way, and now we're doing it the right way. We went on a fun, good old-fashioned Rick and Morty adventure, and now the Morty clone is going to do our laundry.
Jezus Maria, no debil. Wiesz co? Elo Rick.
I don't know how to feel about that, Rick.
Ja się w to nie bawię. Witam, po odcinku chciałem wam tylko przypomnieć o zostawieniu łapki w górę i subie na kanale dla zasięgu. Żegnam. Kycy was.